Księże jubilacie, przed wielu laty, podobnie jak my dzisiaj, przychodziłeś do tej świątyni, aby przy ołtarzu jako ministrant służyć Panu Bogu. Pan Jezus zaprosił Cię, abyś w swoim życiu służył Mu nie tylko jako ministrant, ale jego kapłan.
I odtąd cudów swej łaski Bóg na co dzień przez siebie udziela. I Ty nas prowadzisz do Boga, do Stwórcy i Zbawiciela.
W imieniu dzieci i młodzieży życzymy Ci, drogi księże jubilacie, abyś przez swoją posługę przez najdłuższe lata przybliżał ludzi do Pana Boga. A Najświętsza Maryja Panna Królowa Polski, której oddajesz cześć, niech Cię chroni i prowadzi, jak dobra matka, śladami swojego Syna.
Boże, powołałeś mnie. Boże, Ty wezwałeś mnie, że nie mogę zrozumieć miłości, którą dałeś mi.
Dziękuję Tobie, o Panie, dziękuję, dziękuję za łaskę Twą, dziękuję, dziękuję za powołanie, które dałeś mi.
Księże jubilacie, nasz rodaku. W takim dniu jak dzisiejszy trudno patrzeć na wszystkie lata Twojej kapłańskiej pracy inaczej niż na szczególny dar. Dar kapłańskich dłoni i kapłańskich ust. Dłoni udzielających sakramentów świętych, dłoni błogosławiących, dłoni przyjmujących do wspólnoty parafialnej. Kapłańskich ust zatroskanych o prawdy Boże, o naukę religii, o duchowy kształt parafii. Ust zatroskanych o chorych i cierpiących, potrzebujących wsparcia duchowego. Dziękując za posługę także wśród nas w Kamionnej, posługę w konfesjonale, przez sprawowane msze święte, życzymy Ci, drogi jubilacie, jeszcze kolejnych jubileuszy. Niech dobry Bóg nadal udziela Ci swego błogosławieństwa i niech pozostanie w Twoich kapłańskich dłoniach. Niech Najświętsza Maria Panna, Królowa Polski, patronka naszej parafii, wstawia się za Tobą u Boga na dalsze lata kapłańskiego posługiwania.
Mnie ręce. Gdy mi ciężko, Ty oddalasz to, co złe. Twą obecność czuję zawsze, czuję wszędzie. Z Tobą, Matko, tak radosne serce me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W każdej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień.
Życie jednego kapłana to tysiące wygłoszonych kazań, setki dzieci, które przyjęły sakrament Chrztu Świętego, tysiące uczniów, które brały udział w katechezie, setki ludzi, którzy zostali odprowadzeni na miejsce oczekiwania na zmartwychwstanie, tysiące ludzi, którzy zostali pojednani z Panem Bogiem w sakramencie pokuty, setki małżeństw połączonych sakramentem małżeństwa. Drogi księże jubilacie, bez wątpienia te słowa możemy dzisiaj odnieść do Ciebie. Twoja posługa kapłańska rozpoczęła się trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdy z rąk arcybiskupa Jerzego Ablewicza w Tarnowskiej Katedrze przyjąłeś święcenia kapłańskie. Dzisiaj po czterdziestu latach, podobnie jak czternastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdy po raz pierwszy odprawiałeś mszę świętą promicyjną, stajesz przy tym ołtarzu w rodzinnej Kamionnej, aby Panu Bogu podziękować za lata swojej posługi kapłańskiej. My także, jako Twoi rodacy, chcemy wraz z Tobą wyśpiewać Panu Bogu dziękczynne Te Deum. Dziękujemy za Twoją osobę, za wszelkie dobro, jakie czynisz także dla naszej parafii, za modlitwy, które wznosisz do Pana Boga za swoich rodaków. Dziękujemy za dar, który z racji jubileuszu przeznaczyłeś dla naszej parafii, którym są trzy nowe ornaty. Niech Jezus Chrystus umacnia Cię w Twojej posłudze, abyś przez najdłuższe lata przybliżał kolejnym pokoleniom dobrą nowinę. A w tym dziele niech wspiera Cię Najświętsza Maryja Panna, Królowa Polski, do której wznosiłeś modlitwę w tej świątyni kiedyś jako dziecko, a dzisiaj jako kapłan. Szczęść Boże.